Czego nauczyły nas 3 lata pandemii, jak chronić się zawczasu przed infekcjami górnych dróg oddechowych, jak najskuteczniej je leczyć i jak leczyć COVID, long COVID. Tego dowiecie się Państwo na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezinteresownie, zrozumiale i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Minko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, w medycynie ogólnej, w medycynie bólu i w akupunkturze. Czas infekcji zbliża się, właściwie już jest i wyciągnęliśmy pewne wnioski z ostatnich 3 lat pandemii COVID-19, które chcę Państwu w tej chwili przekazać. Są stosunkowo nowe informacje dotyczące właśnie pandemii, właśnie tego, co trzeba robić, jak leczyć najskuteczniej infekcje górnych dróg oddechowych i to jest obojętnie, czy to są przeziębienia, czy to jest grypa, czy to jest COVID-19 i jego różne odmiany. Najważniejszym momentem, o którym właśnie już nasze babci wiedziały, dając nam roztwory do płukania gardła, to są dezynfekcja jak najwcześniejsza. Dezynfekcja nosa, gardła i spojówek. Dlaczego spojówek? Drogi oddechowe rozpoczynają się w spojówkach, które są połączone z jamą nosowo-gardłową i im wcześniej rozpoczniemy tą dezynfekcję powierzchniową, tym lżejsze są objawy i lżejszy przebieg. Czym dezynfekujemy te drogi oddechowe? To są preparaty jodu i ksylitu, ksylitolu. W jod mamy betaizodona, podaję jako przykład betaizodona do płukania gardła. Może to być linolasept również do płukania gardła, Xylimet z ksylitolem jako szprej do nosa i 1% roztwór powidonu jod jako krople do oczu. Naturalnie przygotowanie do sezonu przeziębić powinno być jeszcze zanim jakiekolwiek objawy wystąpią, powinno zawierać odpowiednie ilości witaminy D3 i to jest 20 tysięcy jednostek co 5 dni. To powinno być absolutnie pierwszym priorytetem, który oczywiście zdrowe odżywianie, to wszystko już, o tym wszystkim żeśmy mówili, szczypta sportu codziennego, który poprawia układ immunologiczny, ale właśnie nawet jeżeli idziecie do kina, jeżeli spotykacie się z przyjaciółmi, jeżeli idziecie do teatru, czy bierzecie udział w różnych innych imprezach, profilaktycznie można 2 razy dziennie te właśnie 3 spojówki, jamę nosowo-gardłową płukać i podawać spray do nosa i do oczu. Jeżeli wystąpią pierwsze objawy, to robimy to samo. Jeszcze raz, krople do oczu, jama nosowo-gardłowa, co 4 godziny. Co 4 godziny. Bo dlaczego? Bo obciążenie wirusem, to znaczy ilość tego wirusa, który spoczywa w górnych drogach oddechowych, bo od tego rozpoczynają się wszystkie infekcje, zmniejsza się i przebieg choroby jest tym łagodniejszy, tym krótszy i mniej wirusa dostanie się głębiej do ustroju, nawet do krążenia. Tak szybko, jak tylko możliwe, zachować spokój, zostać w łóżku albo w tapczanie, świeże powietrze, nie robić żadnego sportu. W tym momencie przestać robić sport. Dużo pić. Przede wszystkim <laughs> zupy dostarczają energię. Chłodnik może być też, jeżeli są temperatury. Żadnego sportu i nie palić. To jest bardzo ważne. Ci, palacze, którzy dotychczas palili, powinni absolutnie zaprzestać palenia, bo palenie tak czy owak zmniejsza odporność dróg oddechowych, a odporność komórkowa, to znaczy te komórki, limfocyty, które przedostają się na powierzchnię, jest ważniejsza niż odporność immunologiczna związana z produkcją przeciwciał, która jest skutkiem albo przebytej choroby już, albo szczepień. Zanim one zostaną zmobilizowane, trwa to 5 do 7 dni. Co można wziąć dla wspomagania, żeby wspomóc ustrój jeszcze dodatkowo? Mianowicie cynk to jest pierwsza rzecz, to jest 50 mg dziennie. Witamina D3, jeżeli objawy zaczynają być coraz mocniejsze, to nawet codziennie 20 tysięcy, a później dopiero już po poprawie co piąty dzień. Witamina C 3 gramy dziennie, czyli tabletki są tabletki, które mają 1 gram.
I te można wziąć 3 razy dziennie. Kwercetyna, która oprócz tego, że jest dostępna w tabletkach w sensie 500 mg, to znajduje się w cebuli, w brokułach, w jabłkach i wielu innych jeszcze możecie znaleźć, w jakich to roślinach, w jakich to jarzynach znajduje się właśnie kwercetyna. Co ważne jeszcze, żadnych antybiotyków. Antybiotyki nie działają na wirusy i przynoszą więcej szkody niż pożytku, bo działają na wszystkie bakterie w ustroju albo na większość tych bakterii, szczególnie te antybiotyki o szerokim spektrum działania zabijają florę jelitową. Także tego nie, a flora jelitowa jest bardzo istotna, jeśli chodzi o układ immunologiczny. Nie chodzić do sauny, wypocząć, dać ustrojowi, ustrój jest zajęty produkcją przeciwciał, walką z infekcją. Nie iść przedwcześnie do pracy. Pstrowski był kiedyś, dzisiaj już nie musimy mieć tego Pstrowskiego i rzeczywiście dopiero po zakończeniu choroby. Jeżeli mamy, i to dotyczy wszystkich infekcji, bo infekcje, czy to grypa, czy przeziębienie takie w cudzysłowie, czy to COVID, rozpoczynają się tutaj, od górnych dróg oddechowych. Później przechodzą ewentualnie głębiej. Jeżeli nie zareagujemy jak najwcześniej właśnie tymi płukaniami, taką dezynfekcją górnych dróg oddechowych, które już nasze babcie radziły, chociaż te środki nie były aż takie skuteczne, które one radziły, te sole emskie czy tam inne. I to trzeba wtedy, kiedy pewne specyficzne objawy dotyczące COVID-u, bo specyficzne objawy dotyczące COVID-u są dokładnie takie same, ale do tego dochodzą jeszcze zaburzenie węchu i smaku. Tak? I typowym dla COVID-u jest jeszcze tworzenie się mikrozakrzepów i mikrozatorów. Czyli w tym układzie jeszcze dodajemy witaminę D3 20 tysięcy przez około 30 dni. Pytanie, jeżeli starsza osoba zachoruje, jest pierwsze pytanie, czy już była chora na COVID-19, czy nie? Jeżeli była chora na COVID-19, to jest chroniona przez naturalną odporność w 100%.
Chroni przed hospitalizacją stóp i ciężkim przebiegiem w 100%. Mniej więcej ryzyko zachorowania ponownego z lekkimi objawami jest około 60%, ale ona sobie z tym poradzi. Naturalna odporność jest według tego, co wiemy w tej chwili już po przebiegu, po tych 3 latach, jest efektywniejsza niż szczepienie. I na tym się kończą te właściwie elementy, które każdy z nas może przedsięwziąć, jeżeli są objawy infekcji górnych dróg oddechowych. Przy pogorszeniu objawów można, jeżeli wtedy stwierdza się, że jest to infekcja COVID-19, można zastosować infuzję z monoklonalnymi przeciwciałami. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo, te monoklonalne przeciwciała otrzymał <laughs> były prezydent Stanów Zjednoczonych Trump w czasie kampanii wyborczej, bo zaraził się COVID-em i był po 3 czy 4 dniach zupełnie fit i prowadził to dalej, mimo że był też już po 70, o ile wiem. Przy dalszym pogorszeniu objawów, jeśli mimo to, albo te monoklonalne przeciwciała nie są dostępne, podaje się chinidynę 200 gramów 2 razy dziennie albo iwermektynę 600 mikrogramów na kilogram raz dziennie przez 5 dni. Do tego lub też trzecia możliwość jest Paxlovid 2 razy dziennie przez 5 dni. Ale mówię, to jest przy koronie. Do tego, jeśli mamy objawy infekcji bakteryjnej, mamy w sumie 2 antybiotyki, które są najbardziej skuteczne, to jest azytromycyna 250 mg 2 razy dziennie albo doksycyklina 2 razy dziennie 100 mg. Tak? Bo tutaj mamy wtedy, możemy mieć to pogorszenie, może być związane z superinfekcją, ponieważ wirus uszkadza nabłonki, czyli tą naturalną odporność i może torować drogę do bakterii. Naturalnie później już są dalsze etapy, które właściwie dotyczą przede wszystkim oddziałów szpitalnych albo intensywnej terapii, gdzie podajemy inhalacyjnie kortyzon, budezonid na przykład. Ja brałem to, jak miałem swoją infekcję, tu, w tym momencie, kiedy się rozpoczęła, od razu, ponieważ były badania, które wykazały, że astmatycy, którzy regularnie biorą inhalatywne kortyzony, preparaty kortyzonu, mają lżejszy przebieg, także myśmy przechodząc COVID, brali ten właśnie preparat i nie było żadnych większych problemów. Jeżeli ewentualnie można podać kolchicynę, to jest w sumie nowa metoda podawania, znaczy stare lekarstwo z nowym wskazaniem, dotychczas była podawana przy atakach podagry, czyli w dnie moczanowej, a tutaj mamy przez pół grama doustnie 3 dni, a potem raz dziennie przez 30 dni. To jest środek, który, jak już mówiłem w jednym z moich shortów na ten temat, że nawet w chorobie wieńcowej może mieć dobre zastosowanie, ponieważ działa przeciwzapalnie. Jeżeli ja jestem zwolennikiem podawania aspiryny, szczególnie właśnie jeżeli jest COVID, ponieważ aspiryna działa, zapobiega tworzeniu się skrzepów, to znaczy hamuje agregację płytek krwi, czyli trombocytów. I aspiryna w tej sytuacji może zmniejszyć ryzyko powikłań zakrzepowych, zatorowo-zakrzepowych i podaje się ją 2-3 razy dziennie, można ją podać pod ochroną żołądka przy pomocy środków obniżających produkcję soku żołądkowego. I to jest ważne, ponieważ spike proteiny są tym elementem, czyli te kolce na powierzchni wirusa są tym elementem, które powodują uszkodzenia w ustroju i jeżeli one uszkadzają śródbłonki naczyń krwionośnych, które są gładziutkie, i jeżeli tam dochodzi do uszkodzenia, to tworzą się od razu agregacja płytek krwi, do tego dołącza się potem układ krzepnięcia, czyli w takiej sytuacji już trzeba podać na pewno aspirynę i trzeba podać środki antykoagulancja, takie jak heparyna czy doustne środki przeciwzakrzepowe. W Stanach Zjednoczonych jest taka broszurka, którą możecie Państwo z internetu zładować w języku angielskim. Nazywa się A Guide to Home-Based COVID Treatment. A Guide to Home-Based COVID Treatment, czyli przewodnik jakby do domowego leczenia COVID-u, ale jak mówię, to dotyczy już nie tylko COVID-u jako takiego, tylko jeszcze innych infekcji górnych dróg oddechowych, bo w sumie to jest to.
W dużej części, znaczy w pewnej części pacjentów po przebytym COVID-zie, mówi się o long COVID, czy post-COVID, czy ten zespół poszczepienny, mamy do czynienia z uszkodzeniem przez takiego złoczyńcę, którym właśnie są ten spike protein. I podstawą leczenia, i to jest znowu nowa rzecz w Stanach Zjednoczonych wprowadzona, to są trzy naturalne substancje, to znaczy ludzie, którzy mają long COVID, przede wszystkim głównym objawem jest zmęczenie, ciągle przemęczenie. I indywidualnie są jeszcze inne objawy. Ci, co się nie wykaraskali z tego COVID-u w 100%, powinny brać. I teraz proszę uważnie słuchać. Nattokinazę. Nattokinaza dwa razy dziennie 2000 jednostek. Natokinaza to jest wyciąg z soi. To jest substancja naturalna soi. Ona ma właściwość rozpuszczania mikrozakrzepów. To była pierwsza, natokinaza. Druga substancja jest bromelaina. To jest wyciąg z ananasa. 500 mg dziennie. Jeszcze raz, bromelaina, taka jest preparat Wobenzym, o ile się sobie dobrze przypomina. 500 mg dziennie. I trzecia to jest kurkumina. To jest w sumie <laughs> znana substancja jeszcze z Ayurvedy i też z medycyny chińskiej. I te trzy substancje, kurkumina 500 mg dwa razy dziennie. Występuje w curry, czyli to curry kiełbasa zawiera też ten właśnie element kurkuminy. I te trzy substancje, tak, zależnie od przebiegu, minimum 3 miesiące, a później zależnie od tego, jaka jest reakcja, jeżeli się poprawia sytuacja, to można przerwać tą terapię, ale 3 miesiące trzeba ją brać i te trzy substancje są główną podstawą, bazis tej terapii przy long COVID, czy post-vac, czy post-COVID, jak to by określić. I następnym jeszcze elementem, który można zastosować przy long COVID, to jest komora hyperbaryczna. Komora hyperbaryczna i to trzeba stosować przez jakiś dłuższy czas, bo to może prowadzić do poprawy I to jest baza. Naturalnie potem, zależnie od tego, z jaką sytuacją mamy do czynienia, można podawać też inne leki. Mogą to być na przykład też infuzje z witaminy C, ale to jeszcze do tej witaminy C. Witamina C już, jeżeli pacjent jest hospitalizowany, jest ciężki przebieg, to wykazały, teraz czytałem dzisiaj badania przeprowadzone w Kanadzie, nie ma większej poprawy, ale w tej wczesnej fazie albo już po przebyciu COVID-u, one poprawiają te infuzje 1 gram, nie, przepraszam, jest 7 gramów dziennie, to są takie małe flaszki z infuzjami. Ja zresztą je brałem 3 dni po kolei po tym COVID-zie, żeby się postawić lepiej na nogi. W każdym razie to szło dość dobrze, nie ma żadnych objawów ubocznych, to jest taka dawka uderzeniowa. To można podawać albo jeszcze w takiej lżejszej postaci COVID-u, jeżeli już jest kompletnie rozwinięty, to nie pomaga to, ale żeby te zespoły takiego zmęczenia można te infuzje robić. Myślę, że to powinno Państwu trochę pomóc, żeby zróbcie sobie taki schemat, co robimy, gdzie. Weźcie sobie, pójdźcie do apteki, kupcie sobie te leki albo zróbcie ten płyn Lugola, można dostać, można sobie w soli fizjologicznej rozpuścić 1 gram w 100 ml, to jest 1% i wtedy można to jako krople do oczu, spray do nosa i do płukania gardła. Na tym skończę dzisiaj. Przekażcie to dalej. To powinien być schemat dla każdego człowieka, który chce zdrowo żyć. Myślę, że macie z tego jakiś pożytek. Na dzisiaj dziękuję. Do usłyszenia i do zobaczenia.